Dobra, znowu pająki, wszystkich się spowolni, to pięknie, za spider, a niestety. Kurczę, no za dużo tego, za dużo po prostu idzie, nie? Dobra, znowu spowolnienie, jo pierdziele, ile tutaj. A, tylko teraz latajki, latajki, halo, halo, tutaj lecą chłopaki. Dobra, uwaga, leci bomba. <laughs> A więc witajcie w kolejnych przygodach w Kingdom Rush i jednak wracamy sobie do najnowszej właśnie pajęczej kampanii, żeby zrobić trochę wyzwań. Chce mi się, bo jakoś tak potrzebuję tego i wydaje mi się, że można tutaj nieźle wychillować. A pamiętam właśnie, że i tu, i tu nie robiłem tych wyzwań, to może chociaż pajęcze. Nie wiem czy wszystkie, ale coś tutaj się zrobi, po prostu przyjemnie mi się w to grało. Przypomniałem sobie, jak fajny był i miły Kingdom Rush. Więc mamy w takim razie ten pierwszy poziom, wyzwania czekają nas heroiczne i żelazne. Zrobimy chyba właśnie oba w jednym odcinku. To tyle, tak, nie mam żadnych specjalnych jakichś większych zasad. Na drugim będzie żaba, tylko żaba. To jest właśnie z tego, co widziałem, chyba jedyny dosłownie poziom we wszystkich innych mapach, czy tam w całej kampanii, gdzie można, znaczy w tym wyzwaniu żelaza jest dosłownie jedna wieża, więc takie trochę śmieszne. Dzisiejszym komentarzem odcinka zostaje. A teraz czas na grę. No to tak, na pewno weźmiemy tutaj Spider. Mamy ją, jak widzicie, wyekspiłem ją na 10 poziom, więc zobaczymy, jak się sprawdza na maksymalnym levelu. I kogo jej tutaj dać do pomocy? Kurczę, Nyriu ja bym chyba spróbował. Dawno nie było.
Listen to nature.
No właśnie, trzeba słuchać się natury, bo inaczej jest syf. Będzie dobry, zły. Magia, w sumie to też wali magią, to tak trochę do dupy. A, dobra, może przynajmniej będzie ciężej. I tak jak oczywiście obiecałem, na Impossible będziemy robić te zadania na najtrudniejszym możliwym poziomie. No jakiej wieżę? W sumie chyba łucznika bym wybrał.
Reach for the stars.
Panią z tymi laserami, bo też jej dawno nie było. Może tych ziutków rakietowych. Miotacz ognia też w sumie mógłby zostać. I czego nam brakuje? A to weźmy jeszcze paladynów standardowo, o. Czyli tak, mamy coś szybkiego, mamy obszarowego, mamy maga i jakieś tutaj dwie Bayersony. Wydaje mi się, że spróbujemy z czymś takim. Na pierwsze wyzwanie heroiczne. Czyli tak wygląda mapa. Widzę, że nie mamy niestety tych kultystów, a szkoda, byli oni całkiem potężni, więc będziemy musieli polegać na tych obrażeniach głównie magicznych. A tak to raczej mapka praktycznie w ogóle się nie różni. Co ciekawe, patrzcie dalej, tutaj można tego poklikać. Ja tam leciutko go zasłaniam, ale ten easter egg już go sobie wtedy sprawdzaliśmy. Gler brudy, mnóstwo tego tałatajstwa. Dobra, chyba tyle, no bierzemy tutaj, zrobimy miotacz ognia. Let's bring the heat. Dobra, i wydaje mi się, że z czymś takim sobie spróbujemy zacząć. Tego miotacza ognia ulepszyłem całkiem nieźle, więc zobaczmy, jak te pajęczarze się tutaj stegują.
Guard the green.
Co ja w ogóle mam? Aha, łuczników. No dobra, spoko. Umiejętności takie trochę do zatrzymywania od Spider. Tutaj mamy te korzonki, więc też nie powinno być źle. Te podstawowe. Ile wy mieliście HP na tym najwyższym? 230, no wcale nie tak mało. Ale na razie jadka jest niezła. Łucznicy. Właśnie chciałem ten miotacz ognia naprawdę dać na maksymalnie, no bo jednak wiecie, pająki, ogień, to się dosyć nieźle łączy, jeśli chodzi o rozwałkę. Rzućmy jajco, to rozpatrzcie, aż 5 jajec schodzi, tak? Ta. Więc jest to całkiem niezła umiejka.
Spider na najwyższym poziomie. Czy będzie potężna? O, jest pierd Boży, wszystkich ogłuszyła i tu rozwaliła teraz, tak? Zatruła go i no strzała. Dobre. Tylko że widzę, że trochę przechodzą. Może rzućmy tutaj właśnie korzonki. True damage leci niezły. No i widzicie, to jest niestety ten problem tego całego. A tu chyba jednak chciałem jakieś koszary, bo widzę, że zbyt dużo ich przechodzi. A miotacz ognia mógłby ładnie to powstrzymać. Dobra, pającarze. To jest najwyższy poziom, więc nie ma co tutaj się ograniczyć z tymi ultami. No dobra, chyba damy go już na maksa i zobaczymy, co tutaj to. Sprzątanie czy ogłuszanie? Jep, jep, jep. Latajki będą. Latajki w sumie naprawdę w tym DLC, bo w tym poprzednim, znaczy nie, w tym dwa razy do tyłu było strasznie ciężko. To było strasznie, strasznie ciężkie. Tam były te całe ćmy chyba, czy coś takiego latające, czy nie, czy trzy nawet. Nie, to pierwsze. Gdzieś tam z tymi mrocznymi elfami, czy coś w tym stylu. To była tragedia.
You're still not right.
Jeśli chodzi o te ćmy, które wtedy umierały, to wtedy ten obłok robiły, że tam wrogowie byli nieśmiertelni. A tutaj latające pajączki to jest życie. O, presto, siema widzu. Graj w najlepszą grę Koch 3, Kocha 4 zagraj. Kurczę, Koch 4 chyba jeszcze nie wyszedł. No ale jakby wyszedł, to można zagrać, nie ma problemu. Dobra, zróbmy ten bombę ognistą. O, ładnie dupnęło. Jeszcze nie wiem, kogo tu do końca chciałbym ulepszyć. Dobra, pajęczarze, spowolnimy wszystko. Nyryu, dawaj tu. Więcej łuczników. No to są naprawdę spoko obrażenia. Dobra, niech będzie to. Niech dwie umiejki. O, i piękne ogłuszonko. To też powinno dobrze działać ze Spider, która może one-shotować. To jest umiejka, więc nie wszystkich, ale jednak ogłuszonych wrogów powinna dobrze tutaj dawać. Więc w teorii jakby przyszli pancerni wrogowie, no to mamy bohaterów, więc raczej tego Stargazera, czy jakiego obserwatorka gwiazd bodajże po polsku. Aż tak tego nie musimy się bać. O dobra, latajki. Latajki powinny najprościej schodzić.
Listen to nature.
Więc weźmy właśnie nawet może tego łucznika tutaj. O, co? <laughs> A no tak, bo to on też umiejkami atakuje. Iron Harvest, no Iron Harvest to też trzeba byłoby wrócić jak najbardziej. Jest wspaniała gierka, naprawdę. Jeśli ktoś chce fajnego RTS-a, dobrą kampanię, dobry dublaż, dobrą fabułę, wszystko tam jest naprawdę na najwyższym poziomie, polecam serdecznie. Iron Harvest, jeszcze polska produkcja, świetna giera. Dobra, leczonko weźmiemy. I chyba na maksa tego łucznika. A, no i właśnie, to będzie srać tymi pajęciarzami. Dobra, są maksymalni. A i ci, a właśnie, te laski zestrzeliwują. To jest trochę niemiłe. Pierd Boży. I zatrucie i one-shotcik, dziękujemy. Fajnie jakbyś tutaj... O, chyba jednak rzucimy te pająki.
Ulepszymy te koszary, żeby jakkolwiek ich tu powstrzymać. Znaczy ten pocisk zapalający on tak, no coś bije, ale nie jest to nic wyjątkowego, tak szczerze. Dobra, kolejne tu uleczonko będzie. True damage leci, dobrze. Tutaj trochę dużo tej trzody, ale 200 zł się zbiera. Ale to chyba ją cofniemy. Może was trochę lepszych. Dobra, znowu pająki wszystkich się spowolni. To pięknie za Spider. A, niestety się przewróciła lasencja. Szkoda trochę.
<laughs> Verdant is my hue.
Kurczę, ile tego tutaj łajna idzie, nie? O fuck, i to był chyba mój błąd. Tutaj strzał przeciwpancerny. Nie mogę żadnej tutaj przyspieszyć. To cofnęło, ten padnie, ale to dosłownie... Tutaj ty, Nyriu, o, dobra, latajki, jo, bo to jest jedno życie, pamiętajcie, tu nic nie może przejść dosłownie. Dobra, we are spiders. Dawaj to. Jo, pierdziele, centymetr byliśmy po prostu od porażki. Ale chyba się udało, tylko teraz te pancerne pająki. Dobra, dawaj tu. To trzeba byłoby zatrzymać.
Still not right.
Spider, cofnij się, błagam cię. Kasa się zaczyna zgadzać, ale nie wiem właśnie co tu ulepszać. Chyba tego Stargazera faktycznie. Dużo tego idzie. I faktycznie ten miotacz ognia, on coś daje, ale nie jest jakieś takie wyjątkowo, bym powiedział, skuteczne. No, ta tam się leje.
Verdant is my hue.
Tu, o, dobra, cofnij się. Teraz pajączki będą, dobra, jest. Spowolnionko, tu uleczonko. Najgorsze są te właśnie laski, widzicie, bo one idą cały czas i spawnują ich. I jeszcze za nimi ciągle ta armia pająków. Dobra, dawaj to na maksa.
Feel the cosmos within.
Tu chyba też damy już maksymalnie pierdzielnięcie, żeby jednak... No ale teraz musimy zatrzymać pancerniaków. O, dobra, Nyriu pokonała ją. Teraz tu, tu. A nie, bo dobra, są fale, bo sorry, już mi się pomyliło z tamtym. Tutaj to w tym następnym wyzwaniu nie ma w ogóle fal. No, przekopanie. Uf, jest jedna taka długa fala. Dobra, jeszcze się trzymamy. Tu chyba chciałbym faktycznie tych paladynsów. No i już idą. Jest, załatwiona. Ale nie, to totalnie źle robię. Tutaj Nyriu powinien być zawsze na plecach, a ta pajęczyca powinna walczyć. To by o wiele lepiej wyglądało. A tu? No, jakoś tu schodzi ten pająk. I idą znowu. A znowu można, ale tak, przekopimy się. I tam nawalaj. Tu lasery powinny chyba ją zdjąć. Jezu, Nyriu jest tam? Aha, bo tam no, znowu ta wieśniara idzie.
Dobra, spowolnimy to, bo za dużo ich jest. 600 zł. Powinienem bardziej wydawać tą kasę. No, o dobra, ta umiejki to jakieś użyła. To jest teleport, może to, że kiedy zabiję wroga, to jakieś te gwiazdki się tam rozlatują. Nie wiem, dobra. Rzucamy to. True damage zawsze będzie spoko. 500 zł. Ale dawaj paladynów. To i jakieś leczenie już mnie nie stać. Fajnie. Jezu, ile tego tu idzie. Tu koniecznie trzeba spowolnić. Więcej tych. To właśnie w tym miejscu za dużo. Jakby co tu zrobić? Te pociski z fosforem? Może rakietę? Zawsze jakieś tam jednego pajączka dojedzie. Bo i te gwiazdki wyskakują. Chyba że teleport trzech, ale to jest tak drogie i tak mało daje. Dobra, Spider ogarnęła i atakujesz z powietrza. Ale damy już to na maksa. Ciężko faktycznie, dużo po prostu HP, jednak chyba złe wieże wybrałem, jakby ten miotacz ognia, on nie jest zły. Ale na to, co tutaj nadchodzi, to chyba nie do końca. Ostatnia fala. Jest, żeby teraz tylko nie przegrać, bo byłby przypał. Leczońsko. Może. Tutaj chyba faktycznie też bym wybrał tych paladynów. I to tylko po to, żeby ich zatrzymywać. Jezu, weź się tu. Znaczy te laski właśnie, o. Oni będą ją cały czas bić. Uff, dobra, Spider, weź tam też. Zaprzyjaźnij się z nimi. Uff, wypalenie. No jednak ten Stargazer, obserwatorka dalej uważam, że jest raczej najsłabszym rodzajem maga, nie? Dobra, weźcie ją tam przytulcie. Oj, dopóki ona... O Jezu, ile tego tu idzie. Chyba true damage trzeba będzie rzucić. Miotaczyn, miotaczyn. Dobra, może faktycznie dajmy to na maksa. Tu dajecie radę. Mieli obrywa. Strzał przeciwpancerny. Poczuj właśnie ten płomień. Dobra, może weźmy faktycznie już to na maksa, tę teleportację do tyłu. Cokolwiek tam się uda. Kurczę, no za dużo tego, za dużo po prostu idzie, nie? Dobra, znowu spowolnienie. Jo pierdziele, ile tutaj. A ja nie mam tu żadnej wieży. Nie mogę nic zrobić. O, dobra, cofnięcie, chociaż trochę. Tu jeszcze lepszych paladynów. Dobra, True Damage. Jest uleczońsko. Jest szansa, jest. No nawet ty, już po prostu jakiekolwiek obrażenie w tym miejscu. Znowu to. Dobra, ci powinni dać radę chyba. Zabijcie tego pająka. Ci dalej walczą z tą laską.
Nie, ty! Jo, pierdziele, pająki. Ale oni ją roztegują. Tak czy nie? 500 zdrowia. Tu jeszcze rzucimy. Leczenie jeszcze lepsze. To i to. Te laski, cały czas te lachony tam denerwują. Ty musisz się uleczyć i tutaj przejdziemy. Kurde. To rozwalili. No jeszcze, ile ty masz HP? O, jest, tak? Jezu. Udało się. Dawaj, skacz tam. Jeśli jest leczenie, rozwalimy tylko te spawnerki. Spawnery najgorsze. One, bo one cały czas, bo właśnie kiedy one są w walce, to na szczęście nie mogą, chociaż tyle. Ale kiedy nie są w walce, a mają dużo obrażenia, zwłaszcza na tym wysokim poziomie, to jest masakra. O, udało się, ale wydaje mi się, że <laughs> błędem bardzo dużym było wybranie dwóch magicznych bohaterów. To po pierwsze. I po drugie, że ta artyleria jednak jeden miotacz ognia to był stanowczo za mało. Ale jest, to najważniejsze, jest zwycięstwo. O, i są skrzydełka magiczne. Dobrze, jest dobrze. Teraz tutaj. Tu w teorii powinno być prościej, bo daje mi tylko żabę. Żabę, której tak szczerze nie potrafię z niej korzystać. Naprawdę, nie przepadam za tą wieżą, nie lubię jej do końca, ale może ta mapa mnie nauczy, jak tu cokolwiek zrobić. Spider oczywiście zostaje i kogo innego można byłoby wybrać. Szczerze? Nigdy nie grałem zbytnio tym Torresem. Mam go wyekspionego, ale to tak tylko, żeby się tam zgadzało w papierach. Weźmiemy go, zobaczymy. On też uważam go za strasznie słabego bohatera, ale on ma tak w sumie przyzwanie żuli, więc może coś tam zatrzymać, jakieś leczenie, żeby się utrzymać. Atak obszarowy, może on dostanie swoje zbawienie właśnie na mapach pająkowych. Kto wie, sprawdźmy, co to będzie. A i tego, czy lat... właśnie, Chyba mimo wszystko jednak pójdę w tę stronę, bo i tak te pająki za szybko przychodzą, nie mam nic do obrony takiego naziemnego, zwłaszcza na tej mapie, więc łucznicy chyba tak średnio się przydadzą. A tutaj właśnie ktoś jeszcze mówił, widz, o to, że ten skin został zmieniony, że teraz jest 50% szans na zwrot kosztów, kiedy buduje się jakieś tam ostateczne ulepszenie Final level of skill. Ciekawe, czyli trzeba coś maksymalnie rozwinąć, wtedy mogą się zwrócić koszta. No, nie rozumiem tego do końca, ale jedziemy. Smoczyca fizycznego. <laughs> No ze smoczycą to akurat fizyczne doznania są faktycznie gwarantowane. O Boże, tylko patrzcie, jak on jest powolny. O ja. To może... To jest, że jeśli coś przejdzie przez niego, to już jest amen, to żegnamy się ze zwycięstwem, ale są aż 3 miejsca na kultystów i tylko żabołaki. No dobra, to na pewno tu, tu i tu i tu byśmy go chcieli. Jeśli ktoś nie pamięta, to żaba właśnie może zamienić sobie obrażenia. Albo teraz jest fioletowy, to magiczny i pojedynczy cel, a tutaj ma fizyczne, a i bije chyba trochę wolniej, ale też tak jakby obszarowo. I chyba leciutko spowalnia tych przeciwników. No i ma całkiem oczywiście duży zasięg. Jakby ją ulepszyć. Tylko właśnie nie wiem, czy tu, czy...
To dalej, dobra. Tak, pajęczyca mobilna. Tutaj trzeba będzie kupić, bo są bardzo tani i się to opłaca. No i zaczynamy walkę. Pajęczarze. Ma też nawet spoko ulta, taką właśnie obszarówkę, jeśli zbierzemy wszystkich w jednym miejscu, to... Aha. Powinno być niezłe dupnięcie. No to fajnie, od razu pierwsza ten... O, te pająki można przesuwać, to jest miłe. Weź ją. Załatw tutaj pająkołaka. No zobaczymy. Panie Torres, jeśli pan mnie zawiedzie, to naprawdę będzie kara boska. A, w sumie wszystkie, bo na razie chcemy... O, właśnie, ty idziesz, bo ty jesteś... Właśnie, trzeba przemyśleć. Tutaj ich powstrzymać. Kupmy już na maksa tych gości. Pajączki, wy ich powstrzymacie troszeczkę. Tak, trzeba to przemyśleć, bo większość pająków ma oczywiście pancerz magiczny. Więc te żaby na niebiesko powinny być, ale ten jedyny ma pancerz faktycznie fizyczny. Więc tutaj ta laska mogła być dobra, no albo kultyści. To też pewnie by się sprawdziło. Torres, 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 tutaj zapraszamy pana. Już coś padło? Nie? Czy ile to może być? 4? Czy ja mniej kupiłem? Dobra. Lecieć, lecieć. O, właśnie, kultyści już nawalający jak najbardziej oddają. Kaski to my nigdy nie widzieliśmy na tym poziomie, bieda na maksa. A, znowu tu idą. Tu powinno się udać. Ile kosztuje ulepszenie żaby? Ale raczej chyba wolałbym tom albo tom nawet expić. Ile one biją? 16, tutaj tyle. <laughs> Walniecie tą kulą. A kula pierdzielnie to nie ma, to nie pogadasz. A, tylko teraz latajki, latajki, halo, halo, tutaj lecą chłopaki. I to dołem lecą. Raz spowolnienie damy, zawsze coś tutaj trochę wolniej, okej. No i te niebieskie oczywiście też nie mogą atakować na naziemne cele, więc... O. Mambo jumbo, no, bi, bi, jest. O, to się służyło? Co za chamstwo. Oszustwo oczywiście, jak zwykle. Dobra, kultyści. Wszędzie już są. O Boże, jeszcze te wieśniaki idą też, magiczny pancerz maksymalny. Uff. Ty. Budujesz te wieżyczki, domki, ale to jest takie dla jaj oczywiście. Dobra, jest maksymalny żabiarz. I wydaje mi się, że tak, ciśniemy w to od razu. Języki będziemy zjadać wszystko jak leci. O Jezu, tu lecą. Czemu nikt nic nie robi? Mambo jumbo wszyscy. Dobra, uwaga, leci bomba. <laughs> Dobra, chociaż tyle, to jest, nie da się ukryć, całkiem potężna umiejętność. Kurczę, ci trochę popadali. Teraz tak. Ty tu. Tu ich lejcie. Jezu, Torres, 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 stary. Dawaj tu pajęciarzy. Was damy znowu na maksa. No i strzelać, strzelać, bo oni mają naprawdę dobry atak zasięgowy. O, tu. Walnęło ich.
No widzicie, że ten żabołak tak no nawet coś tu robi, ale... No i nagle się wszyscy wznoszą w powietrze, Jezu. <laughs> To jest niezły widok. Nie da się ukryć. Przesuniemy ją. I tak, od razu. Insta-kill powinien się całkiem ładnie tutaj sprawdzić. Czy ja dostałem właśnie za niego zwrot kasy? Nie wiem. A to w sumie też wyskoczenie z bagienka. O, fu, zawsze tam dupcią trochę i zgniecie. Okej. To nie problem, to nie problem. O, okej, z jedzonką. Zwłaszcza, że to ma całkiem niezły, szybki cooldown od odnawiania, więc nie powinno być jakichś takich skandali. Aha, to ich ogłuszyło, ale nie dostali obrażeń. Coś mnie tu oszukali. Traficie go, traficie. Halo, halo, proszę, jeszcze jeden. O, jest. Dobra. Ta Torres, Torres, ty żyjesz? Torres, o, zjadł kanapkę. Fajnie, fajnie. Kolejną żabę ulepszamy. Ten już się musiał zmienić w tą abominację, bo z zasięgu ich biją. Tu. Mają bardzo mocny atak zasięgowy. Dobra, dawaj na maksa i tych. Właśnie oni mogą, bo są, pamiętajcie, to nie są mini-bossy. Dlatego na spokojnie mogą zostać zjedzeni przez te żaby. O, cyk i dziękujemy. Więc tak mi się wydaje, że trzeba zrobić. Oni... O, pająk padł, fajnie. Tu chociaż ogłuszonko też na chwilę zawsze trochę spowolni. Walniemy tym. Posiłki. Toras się uleczył. Dawaj tu i znowu jedzonko. Czyli silniejsi wrogowie zjadamy. Amen. Jezu, jakie to jest mocne. Ten się zdążył przemienić. Jezu, <laughs> one-shotują prawie. Okej. Może teraz ciebie. Ty możesz zostać właśnie magiczny bardziej. Pajączki się odnowiły. Jest zgnieconko. Ach, zdążył się zmienić. Zbuduj <laughs> domek. Ta wieża, to jest taka beka. O, <laughs> zjadły ich żaby. Żaby insta-kill, dobry. To jest jedyna i w sumie chyba pozytywna umiejka. Tak to są... Ech. Nie, nie przepadam. I to tyle, proszę, proszę. Okej. Tego się nie spodziewałem. Całkiem proste wyzwanie, jeśli ktoś właśnie raczej pamięta o tym instakillu. To jest drogie, ale jednak warto. No, chyba nawet szybszy niż ten atak maga, no ale znowu atak maga zadaje obrażenia minibossom, a ten może tylko po prostu zjadać nie minibossy, no ale szybciej. No więc jest. Pierwszy poziom, cały zaliczony na wszystkie wyzwania. I myślę, że zrobimy właśnie ten jeszcze jeden, ale to już w następnym odcinku. A na razie dziękuję wam za uwagę. Piszcie, czy wy wykonywaliście właśnie te wyzwania, czy to żelazne, czy heroiczne na tych mapach, jak wam poszło, czy były one raczej proste, czy trudne, no i na jakim poziomie graliście, no bo na Impossible, no mówię, trzeba pamiętać, że to jest dużo pająków, trzeba mieć obronę takim przeciw hordom wszelakim tak naprawdę. No i nowa wieża, no ciężko jakoś się tu sensownie użyć. No ale dobra, tyle. Dzięki za uwagę, pamiętajcie jakieś łapce w górę, jeśli wam się podobało i do następnego.